Zbyt ciemny podkład wcale nie wygląda dobrze, a ty nie wyglądasz na opaloną. Znowu chcesz ściąć włosy? Proszę cię, tym razem idź do fryzjera. To kosztuje jakieś dwadzieścia złotych, a on zrobi na pewno lepiej niż ty. Nie kłóć się z mamą, ona naprawdę chce dla ciebie dobrze. Proszenie brata, aby zrobił ci blond pasemka, wcale nie jest dobrym pomysłem. Pasemka wyjdą tej grubości, a potem będziesz musiała pofarbować całe włosy na blond. Będziesz strasznie wyglądać. Twój brat cię denerwuje? Oj, nie kłóć się z nim, uwierz mi, już niedługo będziecie przyjaciółmi, a ty będziesz żałować, że w przeszłości nie miałaś z nim dobrych relacji. Rozmawiaj o swoich problemach z mamą, ona na pewno ci pomoże. Nie wierz we wszystko, co mówią ci koleżanki i nie naśladuj ich tak. Bądź po prostu sobą. Proszę cię, używaj kremu nawilżającego. Masz mega suchą skórę i krem to twój najlepszy przyjaciel. Proszę, nie podbieraj mamie kremu. Ty masz naście, a ona niestety dziesięć lat. Jej krem nie jest dobry dla twojej młodziutkiej skóry. Znowu chłopak z tobą zerwał. <laughs> Już nigdy się nie zakochasz. Oj, uwierz mi, już niedługo poznasz miłość swojego życia i będziecie mieć piękną córeczkę. Proszę cię, nie wygalaj sobie włosów z boku głowy. Wiem, że chcesz być oryginalna, ale włosy będą bardzo, bardzo długo odrastać, a ty już niedługo będziesz tego naprawdę żałować. A co ty powiedziałabyś nastoletniej sobie?